Cześć, witam Was na kanale i na dzisiejszym czytaniu. Jaka pierwsza pozytywna rzecz wydarzy się dla Was w 2025 roku? Sprawdzimy, co pokażą karty. Do wyboru są dzisiaj trzy grupy. <laughs> Grupa numer 1, 2 i 3. Wybierzcie tę, która Was najbardziej do siebie przyciąga. Jeżeli potrzebujecie więcej czasu, żeby wybrać grupę, to zatrzymajcie proszę film, a ja przechodzę już do grupy numer 1. Ok, grupa numer 1. Jeżeli wybraliście tę talię, to będzie przekaz dla Was. Sprawdźmy, jaka jest pierwsza niespodzianka, taka pozytywna rzecz, jaka wydarzy się w 2025 roku. Co pozytywnego przyjdzie w 2025 roku do grupy numer 1? Co pozytywnego? Ok, mamy kartę siły. Trójka monet. Za dużo kart się odwróciło. Co pozytywnego przyjdzie do grupy numer 1? 6 kielichów. I na spodzie mamy maga. Ok. Grupa numer 1. To, co pozytywne przychodzi do Was jako pierwsze w nadchodzącym roku 2025, to będzie po pierwsze poprawa Waszej samoświadomości, ale też takie nabranie pewności siebie, poprawa poczucia własnej wartości, czyli jeżeli mieliście z tym do tej pory jakieś problemy, tutaj były wahania w tym zakresie odnośnie tego, jak Wy się czuliście, czy w jaki sposób podchodziliście do pewnych wydarzeń w Waszym życiu. Być może nie czuliście się na siłach, żeby ryzykować, podchodzić odważnie, korzystać z okazji. Tutaj czuję, że to, co do Was przychodzi, to właśnie jest poprawa w tym zakresie, tak? Będziecie czuli się dobrze sami ze sobą, będziecie postrzegali siebie lepiej. I tutaj jest też na horyzoncie możliwa współpraca, jakiś projekt kreatywny, być może właśnie też ten projekt i być może właśnie współpraca z innymi osobami, z którymi nadajecie na tych samych falach, sprawi, że Wy będziecie się czuli lepiej. Tak? Czyli przebywając właśnie w otoczeniu osób, z którymi dobrze będzie Wam się współpracowało, ktoś może Was tam docenić, to też Wy właśnie zauważycie to, że macie potencjał i dostrzeżecie go w sobie, zaczniecie go pielęgnować. Tutaj mamy też szóstkę kielichów, czyli po pierwsze może to dotyczyć czegoś, co Ta współpraca może dotyczyć czegoś, co chodziło Wam po głowie już od bardzo, bardzo dawna. To może być także powrót do pewnej aktywności, którą robiliście no, już jakiś czas temu. Była tutaj przerwa, z jakiegoś powodu nie kontynuowaliście tego zajęcia. Natomiast widzę, że weźmiecie sprawy w swoje ręce, zaczniecie rozwijać to, nad czym być może już kiedyś pracowaliście i wrócicie z powrotem do tej aktywności. To może być także coś związanego z aktywnością fizyczną, różnego rodzaju może jakieś tańce, gimnastyka, tego typu rzeczy, ale to może być też właśnie coś bardzo kreatywnego, jakieś takie zajęcia manualne, też coś może związanego z pisaniem, z rzeźbieniem, natomiast no właśnie, to, do czego wrócicie, ewentualnie spełnicie być może jakieś marzenie, które już od dzieciństwa było w Waszej głowie i do tej pory nie było możliwości zrealizowania tego planu, tego celu, to na początku przyszłego roku pojawi się taka możliwość. I dzięki temu będziecie czuli się, no właśnie, spełnieni, ale też poczujecie właśnie, że to spełnienie, które macie wewnątrz siebie w związku z działaniem w kierunku, który Was interesuje, który sprawia, że się rozwijacie, w którym rozwijacie swoją kreatywność, to też wpłynie na Wasze poczucie własnej wartości i na Waszą pewność siebie. Ten blask będzie bił z Was <laughs> dzięki tej aktywności właśnie, którą będziecie wykonywać, dzięki być może jakiejś współpracy, albo widzę tutaj jeszcze możliwość spotkania swojej bratniej duszy. I też właśnie tutaj to może być współpraca właśnie z bratnią duszą albo z jakąś większą grupą osób, natomiast będziecie się czuli dobrze przy tych osobach, przy tej osobie. I być może też ta osoba sprawi, że odkryjecie w sobie ten potencjał. I wskaże Wam tutaj kierunek, w jakim warto, żebyście szli, albo zachęci Was do tego, żebyście wrócili do jakiegoś zajęcia z przeszłości. Także to, co zmierza pozytywnego do Was, to jest właśnie odbudowanie poczucia swojej własnej wartości, pewności siebie, powrót do jakichś, to może nastąpić właśnie w wyniku powrotu do jakichś kreatywnych zajęć albo po prostu rozwijania jakichś swoich kreatywnych pasji, ale też takiego wzięcia spraw w swoje ręce. Będziecie czuli się odpowiedzialni za siebie i chętnie będziecie właśnie kreować to swoje życie świadomie. Także tutaj tego typu przekaz dla Was, grupa numer 1. Dajcie znać, jak to z Wami zarezonowało. Będzie miło, jeśli zostawicie komentarz i lajka. I do zobaczenia następnym razem. Ok. Grupa numer 2. Jeżeli wybraliście tę talię, to jest Wasze czytanie. Zobaczmy w takim razie, jaka pozytywna rzecz przyjdzie do grupy numer 2 jako pierwsza w 2025 roku. Co pozytywnego zmierza do osób, które wybrały grupę numer 2 w 2025 roku? Mamy dwójkę kielichów. Ok, mamy królową buław i piątkę monet, a na spodzie mamy sąd ostateczny. Ok.
Ok, grupa numer 2. Wy w nadchodzący rok wejdziecie z pewnego rodzaju podsumowywaniem przeszłości, tego, co do tej pory się działo, być może związków partnerskich, właśnie relacji, które w Waszym życiu są. Tutaj jest taka właśnie energia podsumowań, wyciągania wniosków i wchodzenia na wyższy poziom, czyli mam takie poczucie, że no właśnie zwiększycie swoje, powiedzmy, takie oczekiwania względem relacji, które w Waszym życiu są obecne. Nie będziecie się zgadzali na utrzymywanie relacji, które nie będą dla Was satysfakcjonujące, które będą sprawiały, że czujecie się źle po prostu w obecności tych osób, tak? Także takie relacje będziecie ucinać i to będzie Wasza świadoma decyzja. Natomiast to jest taka informacja poboczna, bo to, co do Was zmierza, mam poczucie, że to jest właśnie partnerstwo. To może być partnerstwo zawodowe, ale może to być także partnerstwo takie uczuciowe. Czyli to, co dobrego jako pierwsze wydarzy się w 2025 roku, to taka więź, takie połączenie z drugą osobą, które obudzi w Was wasz uśpiony potencjał. To jest tak, że poprzez relację z tą osobą wyjdziecie właśnie z poczucia braku, z poczucia, że jestem w sytuacji, z której nie ma wyjścia, albo że nie mam nic do zaoferowania światu, albo po prostu z takiego poczucia braku także materialnego, ale mam wrażenie, że tu chodzi o takie wasze samopoczucie wewnętrzne, które już od dłuższego czasu w was było, czyli takie poczucie niespełnienia i takiego, no właśnie, tak jakbyście nie mieli nic nikomu do zaoferowania, jakby nie było w was nic, co mogłoby być atrakcyjne dla drugiej osoby, ale mam na myśli głównie właśnie wasz potencjał, tak? To, co macie w środku. I ta osoba, z którą się spotkacie, ona Wam udowodni i pokaże coś, co jest prawdą, <laughs> czyli że macie ten potencjał, że macie coś do zaoferowania i macie do zaoferowania bardzo dużo, że jesteście bardzo wartościowymi osobami. To będzie osoba, z którą Wy, no właśnie, poczujecie, że nadajecie na tych samych falach. Tutaj jest też możliwa współpraca, czyli może to być tak, że poznacie kogoś do relacji romantycznej, z kim jednocześnie stworzycie partnerstwo takie zawodowe i poczujecie się wtedy w pełni swoich sił, poczujecie się odważni, tak? Będziecie stawiać czoła rzeczom, które być może na ten moment wydają się Wam no, nie do przeskoczenia, nie do obejścia, nie do pokonania. Będziecie czuli po prostu ogrom pewności siebie, ogrom odwagi, pasji, ekscytacji, kreatywności, takiego zdecydowania i takiego zapału do życia. Będziecie mieli pasję i ten ogień, który był w Was uśpiony, dzięki tej osobie uda Wam się na nowo wzniecić. Mam takie poczucie, że No właśnie, ta osoba pomoże Wam zauważyć Wasz potencjał i dzięki temu wejdziecie na wyższy poziom. Też dzięki tej osobie zmienicie sposób patrzenia na relacje w Waszym życiu. Będziecie widzieć, że okej, no, skoro są osoby, które potrafią sprawić, że czuję się tak wyjątkowo i jestem doceniona, doceniony, to dlaczego do tej pory otaczałam się czy otaczałem się innymi osobami, tak, które sprawiały, że czułam, że jestem niewystarczająca, niewystarczający. Więc też ta osoba bardzo wpłynie tak pozytywnie właśnie na to, w jaki sposób Wy podchodzicie do relacji w swoim życiu i być może będziecie się odcinać od pewnych relacji, które nie są dla Was takie, wiecie, no nie służą Wam po prostu, bo gaszą ten Wasz wewnętrzny płomień, tak, to Wasze światło. A dzięki tej osobie, która się pojawi, tak, dzięki temu partnerstwu, nie dość, że poczujecie właśnie, że jest ktoś, na kogo możecie liczyć, to jeszcze ta osoba sprawi, że no będziecie po prostu takim światłem. Jak wejdziecie do pomieszczenia, to po prostu będziecie błyszczeć, będziecie dostrzeżeni. Wasza dusza będzie tutaj przemawiała przez Was, tak? Bo na nowo zostanie w jakiś sposób aktywowana, tak rozbudzona, tak? Ten potencjał Waszej duszy będzie rozbudzony i Wasz wewnętrzny ogień. Także tutaj, no właśnie, jest tego typu historia dla Was, grupa numer 2. Także dajcie znać, czy wybraliście tę grupę i będzie mi miło, jeśli zostawicie komentarz i lajka. A ja zapraszam grupę numer 3. Grupa numer 3, jeżeli wybraliście tę talię, to jest Wasze czytanie. Zobaczmy w takim razie, co pozytywnego, jaka pierwsza pozytywna niespodzianka zmierza do grupy numer 3. Zaczynamy od piątki pentakli. Niespodzianka, która zmierza do grupy numer 3. Jako pierwsza w nadchodzącym 2025 roku. Niespodzianka. Co dobrego dla grupy numer 3. Dziesiątka kielichów. Grupa numer 3. Ok, dwójka mieczy. No dobrze. I na spodzie mamy królową pentakli. Ok. Grupa numer 3. To, co pozytywnego zmierza do Was jako pierwsze w 2025 roku, to jest postawienie na siebie. Czyli postawicie na Was samych. Postawicie na swój dobrobyt, na swoją stabilizację, na to, żebyście Wy czuli się dobrze. Czyli nie będziecie chcieli już dłużej żyć w poczuciu właśnie takiego braku, w poczuciu bycia niewystarczająco dobrą, dobrym. Jeżeli mieliście takie poczucie, to zaczniecie pracować nad tymi myślami, bo zauważycie potencjał w tym, żeby zmienić sposób myślenia, żeby wybrać po prostu inny kierunek. To jest tak, jakbyście postawili wraz z początkiem nowego roku na siebie.
Być może wydarzy się coś, co no właśnie, niejako sprawi, że Wy tupniecie nogą, tak? Albo może to wynikać po prostu z Waszej takiej własnej decyzji, jakieś postanowienie noworoczne być może będzie tak brzmiało, żeby postawić siebie na pierwszym miejscu w tym roku, żeby zacząć właśnie pracę nad samym sobą, nad samą sobą. Po to, żeby zbudować siebie przede wszystkim, ugruntować siebie, zadbać najpierw o swoje potrzeby. Czyli to, co do Was zmierza, powiedziałabym, że jest zmianą sposobu postrzegania w ogóle hierarchii, jakby zmianą hierarchii w ogóle w życiu Waszym. To będzie takie być może olśnienie, że chcę siebie postawić na piedestale i być może to nie jest nic takiego, wiecie, materialnego, fizycznego, natomiast to bardzo Wam pomoże. Bardzo Wam to pomoże i sprawi, że będziecie czuli pełnię szczęścia, że w końcu przestaniecie stawiać innych na piedestale i potrzeby innych nad swoimi, tylko postawicie na siebie i na swoje spełnienie, i na swoją realizację, i na swoją stabilizację. Stworzycie nowy światopogląd, jeśli chodzi właśnie o postrzeganie siebie i swojego miejsca na świecie. I to sprawi, że będziecie, no właśnie, to będzie bardzo długoterminowe, więc to może się wydawać taka niewielka zmiana, tak? To nie wiem, być może spodziewaliście się tutaj czegoś zupełnie innego, natomiast uwierzcie mi, że w dłuższej perspektywie czasu to, co wydarzy się u Was i dla Was tak naprawdę na początku tego 2025 roku, przyczyni się tak naprawdę to będzie wpływało na resztę Waszego życia. To będzie zmiana światopoglądu, sposobu takiego postrzegania siebie, która będzie już do końca życia kontynuowana. Więc to jest czasami <laughs> nawet takie gwałtowne obrócenie swojej perspektywy. I tutaj też widzę, że będziecie bardziej słuchać siebie, swojej intuicji. Będziecie chcieli wyjść z poczucia właśnie braku i zainwestować w swoje szczęście. Będziecie robić rzeczy, których być może wcześniej do tej pory nie robiliście z różnych powodów, tak? Natomiast w końcu postawicie na siebie i siebie postawicie na piedestale. I zauważycie w tym potencjał, tak? Że ten taki zdrowy egoizm jest potrzebny Wam i być może wcześniej go nie było, albo był nie w takim wymiarze, w jakim chcielibyście, żeby był. Natomiast teraz postawicie na siebie i na to, żebyście Wy przede wszystkim byli, no właśnie, napełnieni szczęściem, spokojem, radością, wdzięcznością i dopiero później zatroszczycie się o innych. Także Tak, także to, co do Was zmierza, grupa numer 3, jako pierwsze, to jest właśnie zmiana sposobu w ogóle patrzenia na siebie. Zaczniecie siebie doceniać, będziecie słuchać także swojej intuicji i podejmiecie decyzję, zaczniecie podejmować decyzję, której być może wcześniej nie mogliście podjąć, żeby zawalczyć o siebie. Także super, naprawdę, bo tak jak mówię, to może się wydawać być bardzo błahe, natomiast to będzie coś, co do końca życia tak naprawdę już będziecie, być może będziecie wspominać ten rok, początek 2025 roku, do końca swojego życia jako taki moment przełomowy, jeśli chodzi o Wasz samorozwój i o dbanie o Was samych. Także super, bardzo, bardzo ciekawa ta energia jest i myślę, że właśnie Wy będziecie się czuli bardzo dobrze też z tą decyzją, z tym, że w końcu się zdecydowaliście podjąć taką decyzję, żeby o Was samych zawalczyć. Grupa numer 3. Tak wyglądało Wasze czytanie. Dajcie znać, czy to z Wami zarezonowało. Będzie miło, jeśli zostawicie lajka i komentarz i do zobaczenia następnym razem. Hej!